10 wspaniałych produktów do oczyszczenia wątroby. Często wątroba nazywana jest ofiarą złej diety. Działa bez zarzutu aż do momentu nadmiernego przeładowania. Każda porcja tłustego mięsa, potraw smażonych na oleju, deseru z dużą ilością śmietany lub alkohol zmusza twoją wątrobę do pracy ponad miarę. Co należałoby zrobić, aby ułatwić jej pracę, a ona w zamian nagrodzi cię zdrowiem? Codziennie spożywaj pokarmy z poniższej listy, a poczujesz, że wątroba ci podziękuje. Marchew. Jest bogata w glutation, białko znajdujące się w każdej komórce ciała, w której działa jako przeciwutleniacz i detoksykator. Jedząc marchew, poprawiasz ogólną czynność wątroby, a organizm otrzyma obfite porcje flawonoidów i beta-karotenu, czyli kilka bardzo silnych przeciwutleniaczy. Seler. To warzywo stymuluje regenerację wątroby. Seler ma zdolności obniżenia złego cholesterolu we krwi nawet o 20%. Jagody. Jagody zawierają przeciwutleniacze zwane antocyjanami, które mogą zatrzymać wzrost komórek rakowych w wątrobie. U szczurów regularne stosowanie jagód stymulowało komórkową odpowiedź immunologiczną i regenerację wątroby. Wystarczy tylko 3-4 tygodnie codziennego spożywania jagód. Grejpfrut. Zawiera wiele silnych przeciwutleniaczy, zwanych naringenią i naringiną. Doskonale zmniejszają stany zapalne i chronią komórki. Koniecznie zjedz grejpfruta przed spożyciem alkoholu. Naringina pomaga wątrobie metabolizować alkohol i może przeciwdziałać jego szkodliwym skutkom. Dodatkowo skraca czas trwania kaca. Awokado. Tłuszcz z awokado pomaga ciału gromadzić energię. Jedz awokado, aby pozyskać dużo glutationu, witaminy C, witaminy E i witaminy K. Elementy te chronią komórki wątroby przed uszkodzeniem. Bataty, słodkie ziemniaki. Potas jest minerałem, który odgrywa ważną rolę w organizmie i aktywnie wspomaga proces oczyszczania wątroby. O dziwo, nie banan jest najbogatszym źródłem potasu, ale bataty, słodkie ziemniaki. Oprócz wysokiej zawartości potasu zawiera także beta-karoten, magnez, żelazo, witaminy B6 i C. Czosnek. Zawiera dużą ilość alicyny i selenu, skutecznych substancji w oczyszczaniu wątroby. Nawet niewielka ilość czosnku, 1-2 ząbki dziennie, aktywuje enzymy z wątroby i przyspiesza naturalną eliminację toksyn z organizmu.
Burak ćwikłowy. Wyposażony w silne właściwości detoksykujące, czerwone buraki zawierają metioninę, która pomaga eliminować toksyny z organizmu, ale także betaninę, która zapobiega odkładaniu się kwasów tłuszczowych w wątrobie. Kapusta. Idealne warzywo do czyszczenia wątroby to kapusta, kalafior i brukselka, które zawierają glukozynolany, które wspierają neutralną zdolność wątroby do wypłukiwania toksyn. Orzechy. Orzechy z orzechów włoskich pomagają normalnie funkcjonować wątrobie. Najważniejsze są kwasy tłuszczowe omega-3, które mają na celu wyeliminowanie zawartości amoniaku w wątrobie, pierwiastka chemicznego odpowiedzialnego za wiele chorób wątroby. Więc po wielkich świątecznych ucztach nie bądź leniwy. Jedz jak najwięcej produktów z naszej listy, a twoja wątroba nigdy nie będzie cię bolała. Podziel się w komentarzach swoim doświadczeniem i oceń wideo. Subskrybuj, aby nie przegapić nowych przydatnych wskazówek. Do zobaczenia!